Kurwa, nagrywa się. Nie mogę tej kamerki porządnie ustawić. Yy, kolejna wyprawa rowerowa. Oczywiście wiatr musi wiać. Obsługę swoich... Ale tu chata, zobaczcie jaka chata. Ale chata. Swoich urzędników, w ogóle na wszystko z naszych, naszej tutaj ciężko zarobionej kasy. Ale o tym później. Na razie tutaj, o, ma tam wiatraczek jest nawet, ale to taki, wiecie, rozpoznawany już nawet w Polsce. No a teraz jadę. A teraz jadę. A teraz mamy, o, widać już czołg, widać czołg, widać wiatr, wiatr widać, słychać wiatr. Czołg widać, o, macie Shermana. To Sherman zdaje się. Dobra. Rower zaparkowany. Zobaczymy, jak to wygląda. No tak jak mówiłem, Sherman, amerykański czołg. Tutaj w ogóle zwróćcie uwagę, że yy, nie wiem, czy to widać dobrze, ale miasto Woensdrecht, miasteczko, nie, miasto no w sumie, bo oni mają nawet gminę, nie? Yy, jest położone w takiej niecce. To jest wszystko w dole. I gdzieś tutaj z tych gór odbywały się walki. No, ładnie zakonserwowany. I Shermanów dużo było tutaj, także nie wiem, czy oni odnaleźli je gdzieś w błocie, czy jak. Czy zachowane był, no ale jest, jest wszystko spawane tak jak trzeba. Kanadyjska jakaś tam flaga wojskowa ich. I tutaj te walki dosyć ciężkie były. No, nawet zobaczyć. Przez chwilę. Wjedziemy na tunel. Tfu, na tunel. <laughs> Na tunel. Na lufę. Kiedyś działko. Ale to kurwa <clears throat> metalu tu jest. Dobra, jadę dalej. Teraz przejeżdżam przez miasteczko właśnie Woensdrecht. A miasteczko jak miasteczko. Najlepsze jest to, że to jest miast, wioska. Czekajcie, czekajcie. Ktoś mnie śledzi z tyłu.
Pod słońce to niedużo widać, prawdopodobnie. Przejebane jest to, że oni tak parkują. Znaczy, wyjścia nie ma też. Knajpa. Oczywiście kościół musi być. Plebania. <laughs> Nie, chyba nie. Żartowałem. Jedziemy. Ja fajna knajpa jakaś. Nawet nie wiedziałem, że tu jest. A ja pojadę tu. Nie wiem, gdzie zajadę, ale jadę. I teraz się pójdę. Siedzę sobie tutaj na polu holenderskim. Myślę, że mnie tu nikt nie zaczepi, nie zaatakuje i nie, nie poprzeszkadza. Dwa koniki tam są, ale one mi chyba nie przeszkodzą. A tam zobaczcie korek jak zawsze. A pięćdziesiąt osiem zdaje się. W kierunku, w kierunku na... O, ale to się tam ciągnie. Wow, ajajaj, niedobrze, niedobrze. W kierunku Vlissingen, Bergen op Zoom. Często tam są te korki. Dobra, nieważne. Słuchajcie, o tej abolicji chciałem powiedzieć.
Możecie złożyć taką swoją, nie skar- no może skargę taką prywatną, nie wiem jak, na jakiej zasadzie to działa. Ja wam pokażę, znaczy nie, inaczej. Dam wam link oczywiście w opisie. Jest strona z petycjami. Ja nie wiedziałem, że coś takiego istnieje i tam możecie swoją, swój podpis dać, swoją opinię na ten temat. Nie wiem, jak prawnie to tam dalej idzie, czy ktoś to po prostu będzie organizował, potem będzie wysyłał do tego naszego, naszego, no kurde, ja oni mnie zmuszają, żeby to był, był mój, no, mój rząd, tak? Do polskiego rządu yy, można wysłać swoją petycję, że ja się nie zgadzam, jeżeli chodzi o usunięcie tej abolicji, która obowiązywała do praktycznie teraz, a ma obowiązywać do roku, do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak? Czy no, dwudziestego pierwszego. Dla mnie to jest paranoja, no słuchajcie, pracuję tutaj, tu po, po, podatki płacę. No jakim, gdzie? Ludzie, złodziejstwo nie, nie z tej ziemi, no kurwa, prostym językiem powiem, no. Yy, wczytywałem się w te teksty prawnicze. Ja tam za dużo tego nie kumam, bo nigdy w tym nie siedziałem, ale yy, uważam, że to jest przegięcie pały, nie? Z tego, co się orientuję, to najbardziej w dupę dostaną marynarze. Tam, słuchajcie, poszukajcie dobrze, na pewno jeżeli ktoś jest zainteresowany, to już to czytał. Ja uważam, że to po prostu robi się państwo już złodziejskie, nie? Próbują kasę na nas zbić. Wystarczy, że tutaj i tak podatki duże płacimy. Kupa śmiechu. No i ten. I tą petycję radziłbym wam wysłać, żeby nas po prostu było więcej. Na, y, przed wyjazdem patrzyłem, oczywiście tam yy, siebie zgłosiłem. Imię, nazwisko, normalnie walnąłem, skąd jestem. Yy, było cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt osób, jak na, jak na dzień dzisiejszy, nie? Ale myślę, że się uzbiera tego trochę więcej. Ale korek. Coś tam było, że jeżeli chodzi o osoby, które w Niemczech pracują, to oni yy, nie mają się czego obawiać. Niemcy, Cypr i coś tam jeszcze, ale Belgia na przykład, Francja, jakieś tam inne kraje. Słuchajcie, nie mam tego przed sobą, wam nie, nie, nie chce mi się tak patrzeć, kurde, i czytać, wiecie, wprost do kamerki, bo to jest bez sensu. Ale ten, ale yy, myślę, że wiele osób będzie poszkodowanych, nie? Tu chodzi o to, że też chodzi o to, że więc y, musicie przepracować, inaczej, przebywać w pracy za granicą więcej niż pół roku. Tam sto osiemdziesiąt dwa dni, zdaje się, wyliczyli. To wtedy, to wtedy yy, ten likwidacja abolicji będzie obowiązywać, ale kurde, jak oni, to co, trzeba będzie z zakładu pracy brać Yy, papier, ile czy czasu pracowałeś? Ja nie wiem, to jak, jakoś dla mnie po prostu jest czarna magia na dzień dzisiejszy, nie? I mi się wydaje, że na dzień dobry to będzie jeden wielki burdel, jeżeli chodzi o księgowość, bo yy, księgowi ci, yy, którzy zajmują się podatkami w Polsce, nie? Bo to głównie o polskich księgowych chodzi, to oni będą musieli się uczyć wszystkiego od początku. Tak mi się wydaje, nie? Każdy kraj ma jakieś tam inne te skale, te, te stawki podatkowe. Stawki podatkowe. Sorry, bo ja tak na ten korek patrzę, nie? On, ale on jest długi. I się tutaj trochę zawieszam, nie? Yy, I będą musieli normalnie te swoje wyliczenia dostosowywać do danego kraju. Kupa będzie normalnie burdelu i śmiechu. Także zapraszam na tą petycję. Szczególnie, ja myślę, że was więcej tutaj jest tych moich oglądających yy, ze zagranicy, czyli tutaj prawie praktycznie stąd. Z Polski też oczywiście wiem o tym. I już. Ale korek, jeszcze raz to powtórzę. Dobra, jadę. Jadę, bo tu normalnie grzeje za bardzo. Trzymajcie się, ja tak w polu, ja, ale to jest kupa, zobaczcie, co tam się dzieje. Tam chyba jakiś wypadek musiał być. A to jest mój rowerek na tle yy, depresji holenderskiej. Nowe lacze, zobaczcie. Czyż nie piękne? <laughs> No. Jakieś. Tutaj macie opis. A tam jest Woensdrecht.